Witam Państwa w programie Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś moim i Państwa gościem jest Pan Michał Prószyński, kandydat na posła z Prawa i Sprawiedliwości, ale radny Sejmiku Mazowieckiego. Witam Pana.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Młody człowiek, który ma już za sobą dosyć duże doświadczenie i samorządowe, i polityczne. Od czego się zaczęła Pana przygoda z polityką?
Faktycznie kilkanaście lat już angażuję się w różnego rodzaju działalność społeczną, polityczną, zarówno w ramach Prawa i Sprawiedliwości. W tym momencie jestem radnym województwa mazowieckiego, natomiast wcześniej byłem radnym w Warszawie jednej, jednej z dzielnic, konkretnie warszawskiej Woli. Natomiast również działałem w samorządzie studenckim, w Niezależnym Zrzeszeniu Studentów na Uniwersytecie Warszawskim, więc ta moja droga, pani redaktor, faktycznie jest już kilkunastoletnia.
Chociaż, chociaż ma Pan za sobą kilkanaście lat, to nie da się ukryć, jest Pan ciągle młodym człowiekiem, młodzi w polityce. Czy dużo dziś młodych ludzi garnie się do polityki? Jak Pan to ocenia? Spotyka Pan ich na swojej drodze?
Ja powiem tak, przez kilka lat pełniłem funkcję przewodniczącego struktur młodzieżowych Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie i wielu spośród moich koleżanek i kolegów obecnie pełni mandat radnych zarówno w Warszawie, jak i w powiatach, gminach okołowarszawskich, więc faktycznie tych osób, które chcą przełożyć to, tą swoją działalność młodzieżową do tak zwanej dorosłej polityki jest, jest całkiem sporo. Prawo i Sprawiedliwość generalnie jest formacją, która daje szansę młodym osobom. Możemy patrzeć na chociażby obecnego rzecznika rządu pana Piotra Müllera, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, więc tych osób, które mają młody wiek, a działają i działają w polityce z rekomendacji Prawa i Sprawiedliwości, jest naprawdę całkiem dużo.
Zaczął Pan od działalności w strukturach studenckich, później była Rada Miasta, teraz jest Sejmik i próba startu do, do parlamentu. Doświadczenie samorządowe, a parlament. Jak Pan chciałby to swoje doświadczenie przełożyć na pracę w parlamencie, gdyby Pan się dostał?
Powiem w ten sposób. Ja w ramach <clears throat> swojej działalności w Sejmiku Mazowieckim jestem członkiem Komisji Budżetu, ale jestem też członkiem Komisji Rozwoju Gospodarczego i Infrastruktury, więc tematy związane z kwestiami infrastrukturalnymi, związanymi chociażby z modernizacją dróg są mi bardzo bliskie. Tutaj podejmowałem Dość dużo interwencji na poziomie radnego, zarówno zapytania, również postulaty zgłaszane podczas sesji sejmiku i uważam, że to sygnalizowanie pewnych problemów, co staram się robić na poziomie województwa, można jeszcze skuteczniej robić na poziomie parlamentu, więc na pewno te kwestie rozwojowe, <clears throat> jeżeli właśnie chodzi o, o chociażby budowę dróg, są dla mnie niezwykle, niezwykle istotne. Wiem, że tutaj, <clears throat> przepraszam, wiem, że tutaj na terenie powiatu wołomińskiego chociażby jest kwestia drogi wojewódzkiej sześćset trzydzieści cztery.
A czym pan przyjechał dzisiaj do Wołomina?
Ja akurat przyjechałem, korzystałem z życzliwości mojego, mojego znajomego, który...
Czyli przyjechał pan autem, tak? Nie komunikacją miejską.
Przyjechałem autem, dokładnie. Przyjechałem autem, natomiast wiem,
Ile czasu, ile czasu pan jechał?
ja akurat jechałem z, z Pragi, tutaj myślę, że gdzieś około czterdziestu, czterdziestu minut jechałem.
No tak, patrząc na porę dnia, w której się spotykamy, nie jechał pan w godzinach szczytu, więc proszę sobie wyobrazić, ile czasu jedzie się z Warszawy do Wołomina w godzinach szczytu, czasami półtorej godziny nawet.
Mhm. Ja wiem i mieszkańcy powiatu wołomińskiego sygnalizowali mi ten problem, że no właśnie tak naprawdę pewnego rodzaju wykluczenia komunikacyjnego, bo bardzo trudno jest w sposób sprawny dojechać zarówno do Warszawy, jak i z Warszawy do Wołomina, jak mówię, w sposób szybki. I myślę, że można koleją, ale od tego mamy drogi, żeby no, mieszkańcy mieli wybór.
Można koleją.
Ci, którzy chcą podróżować koleją, jak najbardziej niech ten sposób transportu wybierają, ale jeżeli ktoś chce przemieścić się swoim samochodem, to też niech ma taką możliwość uczynić to w sposób sprawny, a tego na dzień dzisiejszy nie ma. I tutaj jest pole do działania zarówno dla mnie, jako dla radnego sejmiku, ale przede wszystkim dla osób, które ponoszą odpowiedzialność za to, w jaki sposób województwo jest zarządzane, czyli do, to jest kwestia do pana marszałka Struzika.
Wiem, że był pan w sobotę w Kuligowie na rekonstrukcji, która tam się odbywała nad Bugiem.
Mhm.
Czy była to pana pierwsza wizyta w tamtym terenie, czy już pan był wcześniej?
Nie, nie miałem okazji być wcześniej na tej rekonstrukcji. Tutaj faktycznie po raz pierwszy uczestniczyłem na zaproszenie pana, pana wójta Radosława Korzeniewskiego w tych uroczystościach. Warto też zwrócić uwagę, że honorowy patronat nad tymi uroczystościami objął obecny minister spraw wewnętrznych i administracji, pan Mariusz Kamiński, z którym mam zaszczyt i przyjemność od kilku lat współpracować. Więc dla mnie była to pierwsza okazja, ale na pewno nie ostatnia.
Jadąc do Kuligowa z pewnością dostał się pan tam autem. Jak się jechało po drogach powiatu wołomińskiego?
Ja,
Była S osiem czy inne drogi?
ja jechałem częściowo S osiem, natomiast ponieważ no, dość intensywnie prowadzę działania kampanijne czy prekampanijne, to przemieszczałem się z, nie bezpośrednio z Warszawy, tylko z innych miejscowości i powiem tak, że troszeczkę na początku kluczyliśmy, ale udało się koniec końców dojechać, dojechać na czas. Natomiast no, drogi powiatu, tutaj pan starosta Adam Lubiak ma plan i modernizuje je. Natomiast mówię, no ja jako radny województwa mogę się skupić na kwestiach właśnie związanych z drogami wojewódzkimi. Tutaj przytoczony przykład drogi sześćset trzydzieści cztery no, jest takim, takim polem do działania.
Słysząc droga sześćset trzydzieści cztery, trudno mi się jest nie uśmiechać, ponieważ pracuję w lokalnych mediach od osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli już parę lat, parę lat mam za sobą i odkąd pamiętam, to ta droga jest takim tematem poruszanym w każdej kampanii wyborczej. Jaka jest szansa, że ta kadencja parlamentarna przyniesie rozwiązanie tego program, problemu?
Znaczy, ja zwracam uwagę, że jest to droga wojewódzka, ale tutaj, jak mówię, my jako radni, ponieważ też chociażby radną z powiatu wołomińskiego jest pani Katarzyna Lubiak, na pewno o te tematy związane z powiatem wołomińskim, zarówno ja, bez względu na to, czy będę radnym, czy będę posłem, jak i tutaj pani radna Lubiak, znakomity, doświadczony samorządowiec, na pewno będziemy te działania podejmowali, natomiast to jest kwestia, tego typu kwestie są przede wszystkim postulatami do pana marszałka Struzika, do obecnej większości, która rządzi województwem mazowieckim.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast my, nawet jeżeli jesteśmy radnymi opozycyjnymi, mamy obowiązek wobec mieszkańców, również mieszkańców powiatu wołomińskiego, zgłaszać te postulaty i pilnować, żeby urzędnicy w sposób precyzyjny i w sposób taki, za który warto im płacić pieniądze, wykonywali te zadania. Ja mam wątpliwości, czy Zarząd Województwa Mazowieckiego w sposób dobry prowadzi politykę, również politykę związaną z realizacją inwestycji i tutaj na pewno, jeżeli pojawiają się problemy, będziemy je podnosili.
Wspomniał Pan o opozycji, o, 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 waszym, o, waszym, o waszym ugrupowaniu. Jesteśmy w takim okresie zbierania podpisów na listach. Komitety ogłosiły w zasadzie już wszystkich swoich kandydatów.
Polityka jest dosyć brutalna, kampania, kampania zapowiada się na bardzo, bardzo brutalną. Jak Pan chce prowadzić swoją kampanię?
Znaczy ja na pewno nie zamierzam, pani redaktor, prowadzić jej w sposób agresywny i ja mam różne doświadczenia kampanijne, natomiast jest jedna rzecz, którą każdemu polecam. To jest bezpośredni kontakt z mieszkańcami danego powiatu czy danej gminy. Dość aktywnie staram się uczestniczyć zarówno w różnego typu uroczystościach, festynach, jak i nawet jeżeli nie ma żadnej zorganizowanej imprezy, to również staram się pojawiać i bezpośrednio rozmawiać z mieszkańcami. Powiem tak, większość tych rozmów jest naprawdę niezwykle sympatyczna, choć też trafiają się różnego rodzaju uwagi, postulaty, że coś należałoby zrobić lepiej i my jako politycy jesteśmy właśnie od tego, żeby wysłuchiwać tych postulatów, nawet jeżeli są one krytyczne, to no, my też nie jesteśmy od tego, żeby tylko słuchać pochwał. Natomiast to, co mnie cieszy, to jest to, że jednak naprawdę większość tych głosów w przeciągu ostatnich dwóch, trzech miesięcy, które słyszałem, to były raczej głosy naprawdę pozytywne osób zadowolonych z tego, że jednak jako Prawo i Sprawiedliwość byliśmy konsekwentni w realizacji naszych postulatów programowych.
Bez względu na to, w jaki sposób dostał się Pan do Kuligowa, to z pewnością zauważył Pan różnice pomiędzy, jakie są na terenie tego powiatu, czyli z jednej strony mamy duże miasta zbliżające się do aglomeracji warszawskiej, a z drugiej strony kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów dalej obszary wiejskie, słabo skomunikowane. Jako młody człowiek, co Pan może zaproponować młodzieży z terenów wiejskich?
Ja powiem tak, bardzo ważna jest właśnie ta kwestia związana z <clears throat> przeciwdziałaniem wykluczeniu. Tutaj jako Prawo i Sprawiedliwość postulujemy między innymi, to nawet nie postulujemy, realizujemy kwestię związaną z przywróceniem połączeń lokalnych. To wielu osobom, również osobom młodym, umożliwi sprawne przemieszczanie się zarówno wewnątrz powiatu wołomińskiego, jak i również, nie wiem, kwestie związane z dojazdem do Warszawy, do innych miejsc. Myślę, że to jest bardzo ważne. Istotne też jest przyciągnięcie inwestycji na teren poszczególnych powiatów, również powiatu wołomińskiego, dlatego że no, inwestorzy to są miejsca, miejsca pracy i myślę, że tutaj też z poziomu parlamentarzysty można wspierać to, żeby ten rozwój gospodarczy poszczególnych powiatów, gmin przebiegał w sposób dynamiczny, bo to, jak mówię, to spowoduje, że będą miejsca pracy, będzie się rozwijała infrastruktura i w konsekwencji będzie się lepiej żyło mieszkańcom Wołomina czy, czy innych gmin.
Dużo działań na terenach wiejskich, małych miejscowości dzieje się za sprawą organizacji pozarządowych.
Z jednej strony, z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość proponuje różnego rodzaju programy, a z drugiej strony, patrząc na ustawodawstwo idące w kierunku zmian przepisów dotyczących organizacji pozarządowych, można dostać przysłowiowego zawrotu głowy. Przepisy zmieniają się praktycznie każdego roku. Organizacje zdążą się przyzwyczaić, nauczyć tego, co obowiązuje dziś, ale już wiadomo, że to, co będzie się działo po nowym roku, wygląda zupełnie inaczej. Czy zastanawiał się Pan nad tym, czy to jest konieczne, czy można coś z tym zrobić? No, parlament to jest miejsce chyba właściwe ku temu, żeby, żeby uporządkować te sprawy, bo powiem jako praktyk działający w organizacji pozarządowej i osoba, która angażuje się w prowadzenie takiego punktu doradztwa, jest to coraz trudniejsze i myślę, że coraz więcej osób będzie rezygnowało z tej formy działalności.
Mhm. Powiem w ten sposób, to znaczy przez te ostatnie cztery lata moim zdaniem dużo się udało zrobić, jeżeli chodzi o uporządkowanie czy stworzenie nowych możliwości działania w ramach organizacji pozarządowych. Wcześniej faktycznie wydaje mi się, że był to jednak dosyć ograniczony krąg chociażby dotyczący różnego rodzaju subwencji czy, czy wsparcia ze strony podmiotów publicznych dla organizacji pozarządowych. Powstał chociażby Narodowy Instytut Wolności, no pewnego rodzaju dystrybucja tych środków, jeżeli chodzi o organizacje pozarządowe, przez te cztery lata się zmieniła. Natomiast faktycznie pani redaktor ma rację, że przepisy dotyczące prowadzenia takiej działalności pozarządowej, zarówno jeżeli chodzi, prawda, o N G Osy, różnego rodzaju wolontariaty, powinna być jak najprostsza. To znaczy nie powinno być zbędnej papierologii, tylko jeżeli ktoś chce działać, ma jakiś konkretny pomysł, to powinien w sposób prosty być w stanie to przeprowadzić, a później oczywiście w ramach, prawda, obowiązujących przepisów prawa rozliczać różnego rodzaju działalności. Nie powinno być to utrudnione, ale moim zdaniem tutaj za ten segment organizacji pozarządowych odpowiada pan premier Piotr Gliński i moim zdaniem dużo dobrego udało, udało się zrobić, natomiast na pewno jeszcze wiele pracy przed nami.
Ja, zmiany są, tylko problem polega na tym, że z punktu widzenia organizacji one, one powodują coraz, coraz więcej zagmatwania, a nie porządkowania.
Mhm.
I to jest ten problem, że chcąc prowadzić organizację nawet małą, trzeba coraz więcej pieniędzy przewidywać na tak zwaną biurokrację, o której Pan wspomniał, a tych pieniędzy w projektach za wiele nie ma. I tu jest problem, że księgowi nie chcą pracować za pieniądze, które można w tych programach zapisać.
Ze sponsorami jest różnie, ograniczeń jest coraz więcej, więc mówię, technicznie zamiast łatwiej jest coraz trudniej.
Ale pani redaktor, to znaczy to jest bardzo ważny, ważny głos i faktycznie, tak jak powiedziałem, nie powinno być różnego rodzaju zbędnych utrudnień, natomiast to właśnie za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości pojawiły się różnego rodzaju programy dofinansowania na przykład nowo powstających organizacji pozarządowych, nie na konkretne projekty, ale na rozwój tych organizacji, bo do tej pory wielokrotnie było tak, że organizacje pozarządowe musiały jakby mieć, miały środki tylko i wyłącznie na poszczególne, realizację poszczególnych projektów, a nic nie zostawało na rozwój organizacji.
Mhm.
I tutaj jednak teraz te, te programy ruszyły. Wiele organizacji pozarządowych, z tego co wiem, zwróciło się o, wystąpiło o tego rodzaju wsparcia i to dobrze, że jakby organizacje pozarządowe nie zastanawiają się, w jaki sposób oszczędzić pieniądze z realizacji poszczególnych projektów, tylko jest po prostu wprost mechanizm do tego, że jeżeli potrzeba środków na nie wiem, sprzęt, na wynajem biura, to że są programy, które umożliwiają taki rozwój takich organizacji.
Mhm.
Myślę, że to jest krok w dobrą stronę, ale oczywiście przez cztery lata nie da się zrobić wszystkiego, tak samo przez kolejne cztery lata na pewno też wszystkiego nie, nie zrealizujemy. Natomiast stopniowo trzeba również w segmencie organizacji pozarządowych sytuację poprawiać.
Wiem, że sobie tego wszystkiego tutaj dzisiaj nie wyjaśnimy, natomiast korzystając z okazji i wierząc w to, że uda się Panu do tego parlamentu trafić, chcia-, chciałam po prostu zasygnalizować, że zmiany są, ale nie tego oczekują organizacje.
Mówię, to będziemy starali się również przez kolejne cztery lata ułatwiać funkcjonowanie organizacji pozarządowych. Ja dziękuję bardzo za, za ten sygnał, bo tak jak mówię, no my jesteśmy od tego, żeby również wysłuchiwać uwag krytycznych wobec nas, bo e, gdybyśmy wszystko zrealizowali przez cztery lata, no to czym byśmy się zajmowali przez kolejną kadencję, jeżeli mm, mieszkańcy już całego kraju nam zaufają.
Patrząc na Pana wyniki z ostatnich wyborów, ponad trzydzieści cztery tysiące głosów, robi wrażenie, ile potrzeba, żeby zostać posłem.
Dziękuję bardzo. Powiem tak, to zobaczymy. Ja nie przesądzam, czy to będzie piętnaście, dziesięć czy osiem tysięcy głosów. Dużo będzie zależało od frekwencji w tych wyborach. Zakładam, że frekwencja będzie, będzie wysoka. Zresztą wybory do Parlamentu Europejskiego okazały się rekordowe, jeżeli chodzi o tego typ, typu wybory. Właśnie najwięcej Polaków w historii poszło do, Najwięcej Polaków w historii poszło do głosowania, jeżeli chodzi o wybory europejskie w tym roku, więc ja zakładam, że ta frekwencja będzie wysoka, jeżeli chodzi o wybory parlamentarne. Natomiast mówiąc szczerze, ja się nie nastawiam na to, że muszę uzyskać, nie wiem, tyle, tyle głosów, bo to jest nie do oszacowania na tym, na ten moment, czy tyle wystarczy, czy nie. Trzeba wykonać swoją pracę, trzeba tak naprawdę maksymalnie każdego dnia wykorzystywać ten czas, który jest, rozmawiać z mieszkańcami i wierzę, że to przyniesie pozytywny rezultat.
Panie Michale, mówi Pan o czasie, więc ma Pan trzydzieści sekund, żeby powiedzieć, dlaczego warto głosować na Michała Prószyńskiego.
Szanowni Państwo, wierzę w to, że jako, jeżeli Państwo mi zaufacie, jako parlamentarzysta będę w stanie skutecznie realizować Wasze postulaty. Kwestie infrastrukturalne, budowy dróg można wspierać z poziomu parlamentarzysty i to będę chciał na pewno uczynić. Tak samo kwestia uczciwości w życiu publicznym jest dla mnie niezwykle, niezwykle istotna. Współpracuję na co dzień z panem ministrem Mariuszem Kamińskim. Miałem okazję obserwować, w jaki sposób on prowadzi tą działalność publiczną, służbę państwu i będę chciał tą drogę, jego drogę kontynuować i wspierać go w działaniach, jeżeli zostanę wybrany jako poseł.
Nasz czas minął. Dziękuję Panu za rozmowę. Państwu przypomnę, że dziś moim i Państwa gościem był Pan Michał Prószyński, radny Sejmiku Mazowieckiego, kandydat do Sejmu z listy Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.